Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z The Wallsów na moim kanale. I dzisiaj, jak widzicie, po raz kolejny jesteśmy na arenie 100-slotowej. Właśnie arenka praktycznie powinna zaraz tutaj wyruszyć. Mamy 87 osób na tej arenie, także myślę, że dzisiaj będzie całkiem ciekawie. Już widzę, że to będzie walka głównie między teamem żółtym, czyli teamem, w którym ja jestem, a teamem czerwonym. Jakoś tak zazwyczaj jest, że te dwa teamy są głównie oblegane. Nie wiem w sumie, czym jest to spowodowane, ale nieważne, słuchajcie, standardowo co 500 lajków pod tym materiałem będę wrzucał wam do opisu vouchery na super VIPy na 30 dni. Co 1000 lajków pojawi się voucher na 1000 monet na The Wallsach, a jeżeli jeszcze dzisiaj, czyli 27 kwietnia dobijecie 3000 lajków, to w opisie pojawią się 3 super VIPy na 60 dni. Także tutaj wszystko już zależy od was. Wielkie dzięki za prawie 3000 lajków pod poprzednim materiałem. Ten poprzedni odcinek z The Wallsów był już jakiś czas temu. Ja tam pytałem was właśnie, jaki itemek stały mam sobie kupić, bo jak widzicie, trochę tych monet już mi się nazbierało i zdecydowałem, że kupię albo książkę, albo mieczyk. Zaraz zobaczymy właśnie. Tutaj zaczniemy na sklep z itemami stałymi. Mamy miecz za 2250 i słuchajcie, książkę w Sharpness 2 za 1500. To jak się uda, to kupimy. Tak, uda nam się, czyli możemy kupić w sumie dwa te itemy. Mam nadzieję, że kowadło ktoś będzie miał. Zostaje nam jeszcze 1000 monet, także nie ma tutaj problemu. Ja trochę sobie grałem, ostatnio też dawałem voucherki, także ktoś tam na moim niku jak zwykle w trakcie live'a te vouchery wykorzystał, więc bardzo fajnie. Słuchajcie, lecimy. Zaczynamy oczywiście grać. Jestem, jak widzicie, na shaderkach. Mam nadzieję, że szybko uda mi się te moje itemy zdobyć. Mam nadzieję, że uda mi się w końcu wygrać, bo jakoś ostatnio te rundki są dosyć trudne. Nie wiem czemu, ale jakoś ciężko się tutaj gra. Może i gracze są już jakoś trochę wykokszeni, jeśli chodzi o itemy. Może po prostu trafiam na takich graczy, z którymi ciężko mi się walczy, ale z tego, co dzisiaj widziałem, to nie ma tutaj nikogo jakoś super dobrego, a przynajmniej nikogo, kogo bym kojarzył, więc jest szansa, że słuchajcie, będzie dobrze. Jeżeli materiał wam się spodobał, oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze, pomijając już te voucherki, pomijając to, że w opisie właśnie będą pojawiały się super VIPy i monety. Zostawcie lajka, jeżeli możecie, dobijmy do 4000, bo już dawno pod odcinkami z The Wallsów tych 4000 lajków nie było. Ja dzisiaj chyba będę nagrywał jeszcze GTA 5 albo może jakiegoś CS-a, zobaczymy, słuchajcie. Także mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj coś jeszcze poza tym materiałem dla was tutaj nagrać. Muszę stawiać dosyć często te pochodnie, bo na shaderach słabo widać. Ja sobie zdaję z tego sprawę, sporo osób mi o tym mówi, także mam nadzieję, że mi wybaczycie. No, jeżeli tak dalej pójdzie, to może być ciężko z tymi itemami, bo jak widzicie, dosyć powoli mi tutaj idzie. Mamy wprawdzie miecz, także o diamenty nie musimy się już tutaj martwić. O, ktoś mi te diamenty chciał tutaj chyba rzucić, ale jakoś specjalnie ich nie potrzebuję. Denerwuje mnie to, że właśnie ci ludzie we mnie wbiegają. Zobaczcie, jak ja wykopię jakieś żelazo, nie biegajcie we mnie.
Bo będę kikował. Muszę ich trochę postraszyć, żeby dali mi pograć, bo zostało 7,5 minuty, ja mam ile? 7 żelaza, no to w sumie nie tak źle, ale chciałbym zdążyć to jeszcze wszystko przepalić, chciałbym zdążyć jeszcze wszystko zenchantować, tak żebyśmy już byli w 100% przygotowani. Zobaczymy, ile zabójstw będę dzisiaj miał, zobaczymy, ile asyst też będę miał. Ogólnie na serwerze pojawi się bardzo niedługo już nowy tryb, także czekajcie. Sporo zmian się szykuje, mamy nowych programistów, więc myślę, że będzie spoko to tak, jeśli to tak odnośnie jeszcze serwera, bo dosyć często pytacie, kiedy nowy tryb, kiedy coś tutaj się zmieni, także już niedługo, słuchajcie, bądźcie czujni, bo teraz już wakacje praktycznie już są coraz bliżej, mamy, Jezu, prawie maj, słuchajcie, już prawie maj, to jest niemożliwe, jak ten czas szybko leci. Zaraz wakacje, także też chcielibyśmy, żebyście mieli co w te wakacje robić i mam nadzieję, że uda nam się kilka trybów do właśnie rozpoczęcia wakacji jeszcze tutaj dla was otworzyć. Ile mamy żelaza? 13 żelaza i 1 diament. Może jakby się udało, to buty z tych diamentów, nie no, to chyba trochę zbyt ambitnie, jeśli chodzi o itemy z diaksu, bo mamy jak na razie jednego, no nie wystarczy mi na pewno, nie wykopię jeszcze trzech diaksów, żeby zrobić buty, także pewnie będziemy musieli sobie zrobić cały żelazny secik, ale już nie raz się tak walczyło, więc myślę, że damy radę. 76 osób, bardzo dużo, bardzo dużo osób na arence. Ja mam oczywiście już tego teksturpaka z małym ogniem, także pamiętałem nareszcie o tym. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj szło, zobaczymy, jaki będę miał przeciwników. Postaram się nie robić tutaj żadnych głupich, nie popełniać żadnych głupich błędów, tak jak to było chociażby w ostatnim odcinku, no ale zdarza się, słuchajcie, zdarza się, że nie każdy zdąży zjeść koksa w odpowiednim momencie. Ja zazwyczaj staram się jeść te koksy trochę szybciej, bo wiem, że jak ktoś już na mnie sfokusuje, to będzie za wszelką cenę chciał mnie zabić, dlatego ja staram się te koksy jeść trochę szybciej. No i właśnie ostatnio o tym zapomniałem, chciałem zjeść tak na styk i niestety mi się nie udało. Słuchajcie, ktoś tutaj ciągle obok mnie biega, 17 żelaza, także nie jest już źle. I mamy jakiegoś całego diamentowego gościa, więc jest szansa, że on nas tutaj trochę wykieruje. Ale to pogramy, zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Zobaczymy oczywiście, wszystko będzie zależało od tego, na jakich przeciwników trafimy i ilu ich będzie, bo z tego co widzę, na razie team żółty i czerwony to jest tak chyba porówno mniej więcej tych graczy, także z nimi pewnie z czerwonymi będzie najgorzej, u niebieskich jest chyba najmniej, także oni kompletnie nie mają szans. No i oczywiście jeszcze team zielony, ale to z zielonymi też myślę powinniśmy sobie poradzić, bo nie ma ich tam jakoś super dużo. 18, okej, żelaza, ktoś chce mi tutaj dać koksa? No, dawaj. Wow, mamy dwa koksy, super. Ktoś mi tutaj rzucił też bucikiem, wow! Ktoś mi rzucił cały secik, słuchajcie. Nie mam pojęcia za co, nie mam pojęcia jakim cudem, ale to wiecie co, możemy to wykorzystać. Ja nie będę musiał tego przepalać, ale w zamian za to, słuchajcie, podzielimy się trochę. Łap ty tutaj to, Kacper łap 4 żelaza, chyba Kacper nie złapie, ktoś weźmie za niego. Dobra, ty łap to żelazo, okej, przepali sobie i mamy jeszcze jakieś, mamy. Zaraz się z kimś jeszcze podzielimy, kto tutaj jest. Okej, też wygląda na takiego, który by jakieś żelazo potrzebował, to masz 4 sztuki. No i zabrali mu, czekajcie, spróbuję rzucić mu tak, żeby on wziął. Chyba będzie miał. Tak, chyba udało mu się złapać, także spoko, słuchajcie, bardzo fajna sprawa, bo nie musimy tego wszystkiego przepalać, nie musimy tego wszystkiego craftować. Pytanie tylko, czy ma ktoś enchant?
Zaraz zobaczymy, albo kowadło. Zaraz zobaczymy, mam nadzieję, że... O, ktoś już tutaj, jak widzicie, enchant ma, także pewnie zaraz nas tym enchantem poratuje. Ja nie muszę sobie oczywiście enchantować, jest super, mamy kowadło i mamy enchant. Ja nie muszę sobie enchantować miecza, bo w kowadle połączę go z tą książką, którą dzisiaj kupiłem. O! O Jezu, nie mam pojęcia, kto to rozwali, słuchajcie. Nie mam pojęcia, kto to rozwalił, okej. Czyja to była diamentowa klata? Może ktoś zaraz napisze, czyja to była diamentowa klata. Czekajcie, inf, c. Kładźcie! Kurde, nie wiem, czy to był... O fuck. Nie wiem, czy ja to była klata, chciałbym tą klatę oddać komuś. Ale czuję, że oddam... O! Yeah, tak? To była yeah. Dobra, inf, c zrobimy tak, słuchajcie, trochę mu pomożemy. Dobra, okej, oddaliśmy mu klatę, także znalazł się ten posiadacz, więc spoko, wszystko okej. Enchantujemy sobie pozostałe itemy, mamy już tutaj wszystko praktycznie zenchantowane, ładne, ładne enchanty, tylko Projectile Protection na klacie, ale to nie słuchajcie, także słuchajcie, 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 jesteśmy chyba gotowi do walki. Nie mam pojęcia, gdzie się w tej chwili pojawiłem, ale chyba uda mi się przeżyć. Pójdę pod ścianę, poczekamy jeszcze 3,5 minuty. Za tyle rozpocznie się walka. Nie zwracajcie uwagi, to był mój Facebook, także spokojnie, mamy jeszcze 3,5 minuty do opadnięcia ściany. Oczywiście zrobię teraz króciutkie cięcie, żebyście nie musieli patrzeć, jak tutaj pod tymi ścianami czekam. To jest moje EQ, myślę, że już do opadnięcia ścian nic się tutaj nie zmieni, chyba że ktoś bardzo będzie chciał mi dać koksa, albo chyba że sam zdecyduję, że sobie tego koksa kupię, ale na razie chyba nie będę tego robił, także krótkie cięcie i widzimy się tuż przed opadnięciem ścian. Okej, słuchajcie, mówiłem, że moje EQ wcale się tutaj nie zmieni, ale Redziom właśnie przed chwilą dał mi te itemy, ale wiecie co, ja je chyba wyrzucę, ja nie potrzebuję aż tyle. TP do mnie rozdaje itemy. Redziom, mam nadzieję, że się nie obrazisz, to ty mi tutaj to dałeś, także czekaj, spróbuję dać ci tutaj mieczyk, dobra. Okej, niech się ludzie tutaj do mnie teleportują, zaraz trochę im tutaj powyrzucamy, ja sobie może perełki dwie zostawię, ale tutaj resztę im wyrzucę. Te syfy też niech sobie pozbierają, a co? Nie ma tak dobrze, trochę też muszą na tym stracić. Dobra, tutaj potka, a w sumie sobie ją zachowam. To mogę komuś tutaj dać, okej, to mogę powyrzucać, może to się też komuś przyda. Dobra, wyrzucamy to, słuchajcie, mamy jeszcze 45 sekund, także tak wygląda już moje chyba ostateczne uzbrojenie, tak mi się wydaje. O, mamy potkę Speeda. Może ją rzucimy, wiecie co, zaraz tutaj przed opadnięciem ścian? Cały team będzie biegał 20% szybciej, także myślę, że warto to zrobić. Mamy też tutaj jakieś kilofy, jakieś niepotrzebne, myślę, itemki. Nic więcej nam się już tutaj chyba nie przyda. Mamy perełki, mamy dwa koksy, mamy wszystko, czego tak naprawdę powinniśmy, czego byśmy mogli potrzebować. 15 sekund do opadnięcia ścian, no i słuchajcie, trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że w końcu uda mi się wygrać, bo dawno już tego nie zrobiłem, dawno już tego nie dokonałem, także liczę na to, że w końcu damy radę. Okej, 6 sekund, 5 sekund, 4, 3, rzucam potkę w nas. Dobra, każdy ma potkę na speeda i słuchajcie, zaczynamy. Trzymajcie kciuki, najlepiej byłoby zacząć od teamu czerwonego. Tutaj widzę, już mam jakieś pierwsze darmowe itemki. Okej, na tych shaderkach trochę ciężko, trochę słabo widać niki pozostałych drużyn, także Może być delikatny problem z ich odróżnianiem. Dobra, tutaj pierwszy gracz zabity, super, mam już pierwsze zabicie na moim koncie, ekstra. Team czwarty ma już dwa zabójstwa, także ktoś poza mną jeszcze kogoś tutaj zabił. Mam teraz multikill, ale chyba niestety na tym multikillu nie uda mi się nikogo pokonać. Dobra, ktoś już jest tutaj na koksie, także nie ma sensu do niego nawet podchodzić. Ojej, ojej, wydaje mi się, że ten chyba też jest na koksie. Jest cały diamentowy i wydaje mi się, że zjadł sobie chłopak koksa, także nie ma co, wiecie co, będziemy chyba jak na razie musieli od niego uciekać, dobra. Trafił mnie tutaj, nie wiem, czy jest sens, a zjedzmy sobie. Nie. Nie. Ludzie, nie, nie widzieliście tego. Proszę, powiedzcie, że nie widzieliście. Nie. Nie. O Jezu. Dobra, ludzie. Stało się, no niestety, moi drodzy, zabili mnie, pokonali mnie w takim pechowym momencie. Chciałem już jeść koksa, goniła mnie jedna osoba, nagle wpadła druga, pach. No i nie mam ja. No i to jest właśnie to, dlatego staram się jeść te koksy o wiele szybciej, tym razem znowu chciałem przeczekać, znowu nie chciałem go tak szybko marnować i mam, jak widzicie, nauczkę. Ale spokojnie, nie będę na tym kończył odcinka, bo wydaje mi się, że moglibyście poczuć się trochę nieusatysfakcjonowani tym, co się stało. Zagramy sobie jeszcze jedną arenkę, tym razem zagramy sobie arenkę 40 albo 60 slotową, może już nie 100 slotową, żeby nie było aż tak trudno. Zaraz spróbuję na jakąś arenę tutaj dołączyć, nie będę wam już pokazywał, jak zbieram itemy, bo też wydaje mi się, że nie ma to sensu. Zbiorę wszystkie itemy, poczekam do opadnięcia ścian i po prostu będziemy widzieli się tuż przed samą walką. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Zapomnijmy o tym, tego nie było, miałem za dobre itemy. Nie chcę się przyznawać do tej mojej śmierci. Także robię krótkie cięcie, szukam jakiejś arenki i widzimy się tuż przed opadnięciem ścian. Okej, ludziska, także zostało nam tutaj 27 sekund do opadnięcia ścian. Zmieniłem drużynę, wybrałem sobie team trzeci, tak żeby może on przyniósł mi tutaj szczęście. Jak widzicie, w miarę wyrównana będzie walka, bo osób w każdym teamie jest mniej więcej porówno poza teamem niebieskim. Mam w tej chwili dwa koksy, mam oczywiście całe zenchantowane Q, mam mój miecz, który kupiłem dzisiaj i słuchajcie, mam też ogromne nadzieję, że w końcu uda mi się to wygrać. Trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że damy radę, może nawet nie wygrać, ale chociaż wytrwać do tego deathmatchu albo przez kilka najbliższych minut. Zobaczymy, nie będę teraz w ogóle czekał z koksami, będę jadł je tak szybko, jak to tylko możliwe, także od razu proszę was, żebyście jakoś to tam zrozumieli, ale widzicie, co się dzieje, widzicie, co się dzieje, jak próbuję jakoś się tutaj z nimi... Jakoś się z nimi tutaj chować, także nie ma to sensu, tak mi się wydaje. Widzę, że jestem tutaj obok kogoś z teamu... O fuck, z teamu żółtego, dobra. Widzę, że wszyscy się na niego rzuciliśmy, także chyba kolega delikatnie rzecz ujmując nie ma tutaj z nami szans. Dobra, on jest na koksie? Chyba tak. Wydaje mi się, że był na koksie, bo go ciachnąłem, a jakby niewiele sobie z tego zrobił. No i szukamy kolejnych graczy. Jak na razie jest dobrze. Tutaj najważniejsze, żeby ten początkowy szok <laughs> przeminął, żeby tutaj nikt na środku nie czekał, żeby wszyscy, którzy mają koksy, już się pojedli i wtedy będziemy mogli po prostu, słuchajcie, ruszać do ataku. Tam widzę kolejnego gracza, nie wiem, czy ktoś obok mnie biegnie. Widzę, że biegną. Biegnie za mną mój team, także Bardzo fajnie, spróbujemy zaraz z kimś tutaj może powalczyć. Dobra, okej. Mamy pierwszego gracza, czy damy radę go zabić? Tak, super, pierwszy gracz zabity, ekstra. Tutaj mamy kolejnego, jem sobie koksa niepotrzebnie. Teraz to był naprawdę niepotrzebnie zjedzony, ale słuchajcie, nieważne, no. Musieliśmy w końcu to zrobić. Przynajmniej mamy teraz Fire Resistance, także nie będzie problemu, żeby sobie biegać. Widzę, że Kondzio jest też tutaj na koksie, także nie ma sensu chyba z nim w tej chwili walczyć. Ja sobie zjem może mięsko, póki jeszcze mogę to zrobić, dobra. Oj, dwaj panowie teraz się tutaj na nas rzucili, dobra. Okej, widzę, że jakiś moderator chyba mi tutaj przyleciał, dobra. Okej, ale nieważne, nie mam niestety żadnej perełki, także nie dam rady chyba go teraz, o fuck, pokonać. Zjadł koksa, także czas, słuchajcie, stąd jak najszybciej uciekać, tym bardziej, że gonią mnie we dwójkę, o ile się nie mylę, albo nawet i we trójkę, tam są chyba trzy osoby z teamu żółtego, dobra. Okej, ja w takim razie się tutaj ewakuuję, przygotuję sobie już koksa, tak żebym w razie czego mógł go od razu zjeść. Ile jeszcze tutaj osób jest, słuchajcie, no niewiele, niewiele nas tutaj zostało, co prawda będziemy musieli się chyba trochę postarać, żeby dać radę. Super, koks zjedzony, ekstra, czy dam radę go teraz zabić? On chyba jeszcze jest na koksie, tak mi się wydaje, ale możemy spróbować go trochę pociachać. Bardzo mocno mnie tutaj atakuje, nie wiem, czy on ma jakiś knockback na tym mieczu, czy o co chodzi, ale teraz dałem radę go zabić. Super, mamy jakiś z niego dobry item, mamy 13 diaksów, te diaksy zaraz stąd wykorzystamy. Okej, napiszę tutaj temu moderatorowi, żeby mi nie latał, bo mnie to strasznie denerwuje, jak widzę, że ktoś obok mnie tutaj się kręci. Dobra, mamy 13 diaksów, więc warto byłoby zrobić sobie z tego jakieś EQ, ale boję się tylko, że ktoś zaraz tutaj do mnie podbiegnie. No nieważne, słuchajcie, próbujemy. Robimy to, robimy sobie hełm, okej, zaraz to wszystko sobie założymy. Nie wiem, czy mam jakiś enchant, nie mam niestety żadnego enchantu tutaj, także będziemy musieli poradzić sobie bez tego. I ile zostało jeszcze osób? No trochę nas jest, jak widzicie, Kondzio jeszcze tutaj jest, mam 4 koksy, słuchajcie, z tego co widzę, wypadły mi 4 koksy z tego gracza, nie wiem, jak on to zrobił. Zrobił to tak jak ja w poprzedniej rundce, także teraz to już chyba tylko kwestia czasu, żeby to wygrać. Dobra, koksik zjedzony, okej, czy on zjadł koksa? Chyba nie. On chyba koksa nie zjadł i wydaje mi się, że tak, że damy radę go tutaj zabić. Super, kolejny gracz zabity. Nie, teraz nie mam co się w ogóle ograniczać z tymi koksami, jak mam ich tak dużo. Dobra, tutaj widzę kolejnych ziomków. Dobra, Kondzio już na mnie leci. Zobaczymy, czy uda mi się ich powybijać. Okej, on ma koksa, ale nie zdążył go zjeść. Super, czy dam radę powalczyć sobie z Kondziem? Możemy z nim trochę powalczyć, ale czy uda nam się to wygrać, to nie powiedziałbym. Dobra, tak jakby trochę już mu się... O, tak jakby skończyły mu się koksy i nie ma co w tej chwili zrobić. Dobra, okej, próbujemy jeszcze z nim tutaj trochę powalczyć, jeszcze go trochę poobijać. Dobra, kolejny gracz tutaj właśnie do nas, jak widzicie, podbił. Fuck! Fuck! Nie, słuchajcie, miałem na czwórce zamiast na trójce te koksy. Nie mam pojęcia, słuchajcie, nie wiem, co się dzisiaj dzieje. Przestawiłem moje koksy, widzieliście? Od razu zmieniłem na pasku szybkiego wybierania na trójkę, bo chciałem Chciałem zjeść tego koksa, patrzę, to nie koks, to był chyba miecz, o ile się nie mylę. Także zobaczcie, no, z przyzwyczajenia już chciałem, ale mimo wszystko wydaje mi się, że ta druga rundka o wiele lepsza od tej poprzedniej. Myślę, że dałbym radę spokojnie wygrać, gdybym nie pomylił tych slotów na pasku szybkiego wybrania, ale tak się zdarza, no niestety, moi drodzy, mój błąd. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, mam nadzieję, że docenicie to, że nagrywałem dla was tutaj drugą rundkę. Lecę to teraz szybko zmontować, żebyście jeszcze dzisiaj ten odcinek otrzymali. 3000 lajków dzisiaj to 3 SVP na 60 dni w opisie, ale poza tym standardowo co 500 lajków SVP na 30 dni, a co 1000 lajków 1000 monet na The Wallsach. Także tak jak zwykle, bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, życzę wam oczywiście udanego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale.